Marek Paczkowski, trener Cuiavii Inowrocław. Panie trenerze, od kilku tygodni Cuiavia przygotowuje się do rundy wiosennej. Proszę powiedzieć, jak przebiegają przygotowania waszego zespołu?
Witam serdecznie. Przygotowania zaczęliśmy od 13 stycznia. Pierwszy trening odbył się na hali. Było krótkie spotkanie organizacyjne, później zabawy na hali. Od poniedziałku trenujemy już pod pełnym obciążeniem 6 razy w tygodniu w tym okresie przygotowawczym do obozu. Na obóz wyjeżdżamy 25 lutego na 6 dni do Wągrowca, ponieważ podjąłem taką decyzję, że tak późno obóz, gdyż u nas warunki do treningów są bardzo ciężkie, nie mamy boiska ze sztuczną nawierzchnią, więc aby już potrenować w normalnych warunkach, wyjeżdżamy do Wągrowca.
Za wami już pierwszy test mecz, w którym wziął udział kilku testowanych piłkarzy. Czy któryś z nich bierze udział w dzisiejszym sparingu z Notecią Łabiszyn?
Tutaj w Bydgoszczy jest Filip Skory, bramkarz, który występował w rundzie jesiennej w Wiktorii Koronowo. Na tą chwilę już mogę powiedzieć, że jest naszym zawodnikiem. Podpisaliśmy już umowę z nim, otrzymał zwolnienie z Koronowa i jak mówię, jest naszym zawodnikiem. Tutaj większość to juniorzy i zawodnicy, którzy jesienią... A, przepraszam, jeszcze jest Dawid Zdrojewski tutaj z bydgoskiego Chemika. On po tym meczu zobaczymy po prostu tu, czy będziemy dalej zainteresowani, ale myślę, że na pewno tak. I podejmiemy decyzję w przyszłym tygodniu odnośnie jego osoby.
Wracając do tych testowanych zawodników, tydzień temu zagrali m.in. Grzegorz Brzeziński, Oskar Kamiński czy też Krzysztof Kmieć. Który z nich ma szansę na angaż w Cuiavii na rundę wiosenną?
Tak, bo ponieważ po południu o godzinie 17 gramy we Włocławku z liderem, drugi mecz. Tam będą grali ci zawodnicy i Grzesiu Brzeziński, i Krzysztof Kmieć. Powiem w ten sposób. Aha, jeszcze Mateusz Zaremski będzie testowany z tamtej ekipy, która tydzień temu grała. Powiem tak, Krzysiu Kmieć, my jesteśmy już po rozmowach z nim na 90% my już z nim jesteśmy dogadani. Teraz dojdą rozmowy z Lechem, bo on ostatnie 4 mecze spędził w Lechu w Młodej Ekstraklasie na wiosnę, później odniósł kontuzję, więc tam musimy teraz się zwrócić i porozmawiać. Grzesiu Brzeziński, no ja jestem zadowolony z jego postawy w tym test meczu ostatnim, dlatego od środy Grzesiu trenował z nami. Dzisiaj zagra sparring. W poniedziałek podejmiemy decyzję, co dalej z jego osobą.
Tak, nawiązując do Pana osoby, w rundzie jesiennej, po tej pierwszej nieudanej części, gdzie nastąpiły ruchy kadrowe w sztabie szkoleniowym, po przegranym meczu ze Spartą Brodnica mówił Pan, że nie będzie Pan szkoleniowcem, że to tylko takie awaryjne rozwiązanie. Tymczasem nadchodzi przerwa zimowa, przygotowania do rundy wiosennej, a Pan nadal jest na stanowisku trenera w Cuiavii. Co zatem skłoniło Pana do pozostania na trenerskiej ławce?
No, powiem tak, no, zarząd klubu był, wydaje mi się, zadowolony z wyników osiągniętych z drużyną, więc zaproponował, z tego względu, że ja nie mam odpowiedniej licencji, pomaga mi Billy Abbott, jest moim asystentem i Billy Abbott po prostu też się zgodził pomagać mi, więc podjąłem decyzję, że taka współpraca no, ma sens i trzeba spróbować.
Tak, kończąc naszą rozmowę, pierwsza piątka to jest realny cel dla Cuiavii na rundę wiosenną?
Wydaje mi się, że tak. Na pewno będziemy chcieli być w pierwszej piątce, no ale nie zapominajmy, że trzeba grać, trzeba wygrywać, żeby utrzymać się, bo to był podstawowy cel nasz na ten sezon.